Słuchajcie, Niantic w tajemnicy przed graczami wprowadził update, który zmienia wszystko. To jest jeden z najbardziej grubych update'ów, moim zdaniem, w historii tej gry, a gram w nią od dnia pierwszego, jak tylko ta gra wyszła w Stanach, to ja już tę grę miałem ściągniętą, nawet jeszcze nie wyszła w Polsce, w Europie, już grałem w Pokémon Go i od tego czasu grać nie przestałem i chyba nie widziałem równie znaczącego update'u, może oprócz wprowadzenia rajdów i legendarnych rajdów, czy wprowadzenia X L Candy i poziomu pięćdziesiątego, ale to jest gdzieś, no powiedzmy w top trzy największych update'ów w Pokémon Go w historii tej gry. Jeśli okaże się, że to zostanie na zawsze i to nie jest jakiś błąd, a mam wszystkie podstawy sądzić, że to nie jest błąd i że tak już od tej pory będzie. Słuchajcie, najnowsza aktualizacja zero dwa siedemdziesiąt pięć, mam już ją ściągniętą na Androidzie. Teraz sobie zrobimy test, moi drodzy, pod Lidlem może, bo chodzi o miejsce, gdzie spawnuje się dużo Pokémonów, także lecimy. I według tego, co znalazłem na Twitterze, w wersji zero dwa siedem pięć Pokémony powinny respić się na dwa razy większym zasięgu niż w poprzedniej wersji. Zobaczcie, tu po prawej jest Android, to jest wersja zero dwa siedem pięć. Tu po lewej jest iPhone, stara wersja zero dwa siedem trzy. Specjalnie ściągnąłem z powrotem Pokémon Go na Androida, zobaczcie. Po lewej respi mi się tak, Murkrow, Ledyba. Po prawej Ledyba, dwa Murkrowy, Ledyba. Nawet ten Koffing gdzieś tam w oddali. Nawet tutaj jakiś, kurczę, kolejny Cottonee teraz. Jeszcze tam jakiś Fomantis, nie wiadomo gdzie wy-, wywalony, gdzie normalnie nie mielibyśmy zasięgu jego. Także tak jak widzicie, tutaj idealnie widać na przykładzie tego, że po prostu zasięg respiących się poków, zasięg spawnów, które możemy kliknąć, jest w najnowszej aktualizacji zero kropka dwa siedem pięć dużo, dużo większy. Czy na iPhone'a można ściągać z A P K Mirrora update'y? Chyba nie, bo przecież to jest system zamknięty, więc domyślam się, że nie ma A P K Mirrora dla iPhone'a, a nagrywam ostatnio na iPhone'ie, także dzisiaj sobie jeszcze zrobimy inaczej i nagramy odcinek na Androidzie. Odpalone na Antku i zobaczcie na ten zasięg, no to jest po prostu coś niesamowitego, że ja mogę tam sięgnąć gdzieś tego kurczę Murkrowa jeszcze. To jest największy quality of life update w historii Pokémon Go. Jak ktoś nie wie, o, stary Antek, wyciągnąłem tego starego Pokefona jeszcze specjalnie do tego odcinka. Sam fakt tego, że to jest najlepszy quality of life update naprawdę od, od praktycznie początku tej gry, no to jest porównywalne z tym, jak zwiększyli zasięg Pokestopów do osiemdziesięciu metrów, nie wiem, czy pamiętacie. Potem Niantic właśnie chciał się z tego wycofać i z powrotem na czterdzieści metrów po całej tej sytuacji z dżumą światową, ale potem wiadomo, był ruch Heroes Niantic, oni się z tego wycofali i tutaj jest dokładnie ta sama sytuacja, czyli poprawili zasięg spawnów Pokemonów do osiemdziesięciu metrów, żeby wyrównać to z Pokestopami. Czyli to jest podwojony zasięg, było czterdzieści metrów, ale jest osiemdziesiąt metrów. Natomiast to nie oznacza, że respi wam się dwa razy więcej Pokemonów. O nie, o nie, moi drodzy, no bo przecież to miał matematykę w szkole, czyli każdy to powinien wiedzieć. Teraz moja pani od matematyki mnie, kurczę, zabije, jak usłyszy ten odcinek, ale chyba wzór na pole okręgu to jest jakieś tam pi r kwadrat bodajże, tak? Czyli skoro nam zasięg się zwiększył dwukrotnie, promień tego koła naszego, no to powierzchnia nie jest dwa razy większa, tylko jest do kwadratu większa, tak jakby. Jak ktoś tutaj ma trochę świeższą wiedzę matematyczną, bo ja ostatni raz matmę miałem na studiach lat temu zbyt dużo, nie będę nawet mówił ile, bo nie uwierzycie, ale dużo, to można mnie poprawić w komentarzu, ale wydaje mi się, że dobrze, <laughs> dobrze coś tam pamiętam, jeszcze nawet ze szkoły, nie wiem, może podstawowej albo gimnazjum, że tak to mniej więcej działa. Także w praktyce ludzie już rzucają zdjęcia na Twittera, ci co mają już ten update, że w praktyce po prostu liczba Pokemonów, które w danym momencie możesz kliknąć, no jest znacznie wyższa. To nie jest dwa razy wyższa, tylko jeszcze więcej niż razy dwa. Także naprawdę, naprawdę robi to wielką różnicę. Myślę, że to jest taki kolejny update, który jest bardzo korzystny. W sumie on jest bardzo korzystny dla wszystkich, ale przede wszystkim dla takich graczy powiedzmy wiejskich, czy po prostu w miejscach, gdzie tych poczków respi się mało, mając szerszy powiedzmy ten zakres, gdzie one ci się respią, no to po prostu idąc w jakiejś prostej linii mniej więcej, czy na jakiś spacer, no więcej ich wyhaczysz i, i więcej ich po prostu sięgniesz. Także ja się zastanawiam, czemu Niantic robi to dopiero teraz. Znaczy ja już wiem, czemu robi to dopiero teraz, no wtedy e, wcześniej po prostu e, nie chcieli, żeby gra była taka O P i żeby każdy miał wszystkie Pokemony. Teraz wytaczają moim zdaniem swoje najcięższe działa pod względem tego, że po prostu dużo graczy było oburzonych polityką Nianticu względem remote raid passów i ignorowania graczy. I tak jak to Michael Steranka, czyli dyrektor Pokémon Go, określił w jednym z wywiadów, no rzeczywiście teraz chłopaki i dziewczyny skupiają się na tym, żeby dać jak najwięcej ekscytujących, fajnych, korzystnych dla graczy update'ów w jak najszybszym czasie latem, żeby tak jakby no po prostu trochę sobie odkupić te swoje stosunki z graczami, bo po prostu powiedzieli, że z tych remote'ów się nie wycofają, ale postarają się nam to zadośćuczynić w jakieś inne sposoby. Ciekawe, czy to rekomendowane party będzie dobre na tego Cliffa. Dawno nie testowałem tych rekomendacji w sumie. Tak czy inaczej powstaje wielkie pytanie, czy to jest update, czy to jest błąd? Bo widziałem, że masa ludzi pyta się na Twitterze, kurczę, oby Niantic tego nie zmienił, oby się zaraz nie skminili, że przypadkiem to zrobili i nie zmienili tego z powrotem, moi drodzy. Natomiast tutaj ja mogę powiedzieć tak, z tego co otrzymaliśmy informację od Nianticu, jako po prostu członkowie programu Nianticu, to zostaliśmy proszeni, zostaliśmy poproszeni o to, żeby nie mówić, czy to było zrobione celowo, czy niecelowo, ale ja bym to ujął tak, myślę, że możecie być dobrej myśli, jakby Niantic nie chciał, żeby tak było, no to pewnie by cofnęli wrzucanie tego update'a na sklepy Google i sklepy iPhone'a, a póki co tego nie robią. Możemy być dobrej myśli, że oby, oby, moi drodzy, już tak zostanie. To by było świetne. To jest duży game changer w sumie dla wszystkich graczy i w małych miejscowościach, i średnich, i w wielkich metropoliach, dla tych, co szukają regionalnych Pokemonów na wakacjach, dla tych, co polują na jakieś konkretne spawny, na C D-kach, no po prostu na każdym evencie zwiększy to waszą przyjemność z gry, taką efektywność grania. Także tutaj ruch ze strony Nianticu powiedziałbym taki dziesięć na dziesięć, ale muszę im tutaj wypomnieć jedną sytuację podobną, która też miała szansę tutaj dać graczom dużą korzyść, a tego nie zrobili ostatecznie.
Pamiętam, że w zeszłym roku bodajże zrobili przypadkiem, przypadkiem się okazało po czasie update, w którym można było wyłączyć powiadomienia o friendach i nawet jak ludzie dobijali z nami trzecie, czwarte serduszko w dany dzień, to my nie mieliśmy tego powiadomienia i dopiero jak włączyliśmy na przykład tydzień później sobie te powiadomienie z powrotem i odpaliliśmy wtedy Lucky Egga, to dopiero wtedy wszystkie te powiadomienia przychodziły na raz i za wszystkie był exp razy dwa. I to był świetny sposób, żeby nie trzeba było się koordynować z tymi dobijaniami poziomów przyjaźni, wbijaniem sobie expa, bo każdy mógł sobie odebrać wtedy, kiedy chciał i wtedy, kiedy miał odpalonego Lucky Egga, ale po jednej aktualizacji Niantic cofnął to i już nigdy więcej to do gry nie powróciło. Także troszkę się martwię gdzieś tam z tyłu głowy, żeby znowu nie zrobili czegoś takiego i żeby nie zaczęli się wykręcać, że a, to jednak był błąd w grze i tak ma nie być. Ale no tak jak mówię, z tego co gdzieś tam mi się obiło o uszy, no to raczej nie ma co się martwić. No to byłby strzał w kolano, nie? Jakby teraz jeszcze prowadzili coś takiego i zaraz potem to zabrali, no to, to wiadomo, że kto daje, odbiera, ten się w piekle poniewiera. Jakie tu mamy I V-ki? Takie. Ale mi się poków narespiło. Jeszcze tam gdzieś tam sięgam tego Markowa, co tu się dzieje w ogóle? Jesus! Trzeba mieć, zaraz będzie mikroskop, żeby szukać tych Pokemonów na tej mapie. Ale nie narzekam, to jest dobrze, więc nic tylko się cieszyć. Ja sobie jeszcze w tym odcinku zrobię może kilka rocketów. Kończy się dzisiaj w sumie event Team Rocket, a ja potrzebuję zrobić parę rzeczy. Mianowicie chciałem zrobić ten maraton jajek, znaczy maraton, po prostu dwanaście dwunastek. Taki pomysł wpadłem, o kurczę, dycha mi się poleciała z czegoś. Nigdy nie robiłem dwanaście dwunastek, a może raz albo dwa, więc fajnie byłoby to zrobić. A, ciekawostka, słuchajcie, <laughs> jak tutaj wywalałem te jajka inne niż dwunastki. Dzisiaj właśnie pod to zbieranie, to dropnąłem w końcu. W końcu to mamy, moi drodzy, po tak długim czasie. Jest ta Larvesta, także tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, bez spiny, są drugie terminy. No i w drugim terminie nam się udało tą Larvestę zrobić. Także świetnie, bo w końcu mogę zrobić to, czyli trochę zmarnować swoich rare candy, zmarnować, zużyć, <laughs> zależy jak na to kto patrzy, żeby nie zawalało mi tyle miejsca w plecaku. Wiem, że dużo osób mi już pisało, Kushi, weź sobie po prostu zamień te candy potem na X L-ki. No chyba tak ostatecznie zrobię, ale wydać te tysiąc pięćset rare candy tylko po to, żeby mieć piętnaście X L-ek, to aż boli, bo to są trzy rajdy i też masz te piętnaście X L-ek, więc z drugiej strony po co mają mi zaśmiecać miejsce w plecaku? Dobra, mamy czterysta Larvesta Candy i mógłbym w sumie zrobić tą ewolucję do Pokédexu, ale jeszcze zobaczę, bo muszę się z kimś umówić na Lucky Trade'a, że tą ewolucję zróbmy sobie w następnym odcineczku może, albo jak już będę umówiony na Lucky z kimś. O, Gible tam się zrespił. Ty, no ten zasięg no jest piękny, widzicie? Jest takie kółko, taki okrąg, który nasza postać z siebie wydala. <laughs> Wydala, ale powiedziałem. Ten biały okrąg tak się zatrzymuje na czterdziestu metrach, ale ten taki szary jeszcze tam leci dalej, aż za tego Gibla. I także ten drugi teraz jest tym okręgiem osiemdziesięciometrowym, który od najnowszej aktualizacji odpowiada za to, że poczki są w naszym zasięgu, żeby się zrespić. Znaczy, czy to jest dokładnie czterdzieści i osiemdziesiąt metrów, czy tam są jakieś drobne różnice kilkuprocentowe w zależności od szerokości geograficznej, to nie pamiętam, jak oni to dokładnie liczyli, ale to są takie szczegóły, że naprawdę nie ma co sobie tym zawracać głowy.
A, jeszcze jedną rzecz w sumie chciałem zrobić na tym evencie, bo parę osób o to pytało. Jak to jest z tym questem na Giovanniego? Czemu mi się nie pojawił nowy? Miało być tak, że jak nie ukończę poprzedniego, to może mi się pojawić nowy. Słuchajcie, aktualnie to działa tak, że stakowanie tych questów działa tylko wtedy, jeśli zostawisz nowy quest na pierwszym etapie. Także ja sobie zbijam Giovanniego, niestety. I złapiemy sobie tego nieszczęsnego Regirocka. Ach, ten Giovanni. Jest nowy questik? Jest. Tym razem nazywa się A Shadowy Disturbance, ale tego już nie ruszam, nie tykam go, zostaję na pierwszym etapie i koniec. Także widzimy się, moi drodzy, w kolejnym odcinku i pamiętajcie o tym jednym z najważniejszych update'ów w historii całej gry. Piszcie w komentarzach, czy już go macie, czy jeszcze nie. I obejrzyjcie też inne filmiki na moim kanale.